Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Proszę Państwa, tam gdzie skończyliśmy, tam i zaczynamy, bo odcinek po odcineczku można powiedzieć tutaj jest nagrywany, bo proszę Państwa, za bardzo mnie tu już swędzi w tym, w tym Grim Forest, żeby już tego nie zrobić. E, dwóch kolejnych bossów, mianowicie idziemy, idziemy w górę, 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 idziemy w górę i tutaj zaszył się i pilnuje ołtarza. Kto? Taura, Tau, tauraze. Tauraze, drodzy Państwo, to jest kolejny boss, z którym będziemy się mierzyć, ponieważ tak, tak wiecie, aż dziwnie się nagrywa, tak odcinek po odcinku zawsze. Tak sobie myślę, że to jest takie, takie coś, że wy to widzicie później. Więc znowu możecie opowiedzieć, co tam u was, co fajnego oglądacie. Ja tyle, co mówiłem o awanturze, to teraz sobie myślę, może bym powiedział o czymś innym. Może bym powiedział o czymś innym, o jakimś innym fajnym serialu, który ostatnio oglądałem. Czekajcie, co był w ogóle? O, wiem! Wiem, słuchajcie, yy, ja jeszcze wcześniej przed awanturą Afterlife oglądałem. Drodzy Państwo, yy, ja tak sobie myślę, że ja go z-, tak zmiażdżyłem tak, tak szybciutko. Ziu! O tak. Bardzo fajny, yy, taki, taka czarny, czarny humor, yy, ale też yy, w tym wszystkim taki poruszający bardzo. Yy, super się to oglądało, tak, tak powiem wam szczerze, że naprawdę dobrze oceniam yy, ten serial. Yy, taki, taki porządny, idealnie, nieprzedłużony, trzy, trzy, trzy sezonowy, yy, dwudziestominutówki praktycznie na odcinek, więc to jest coś, czego mi też brakowało często. Ja uwielbiam ogólnie mieć jakiś taki serial dwudziestominutowy. Ale dlaczego ja o serialach gadam, jak przed nami tauraze? E, proszę Państwa, na czym tauraze tutaj się opiera, kim on jest, co on robi. H P Burn, drodzy Państwo, to jest jego główny tutaj zasób i, razem z Block Active Skillami i kontratakiem, więc sobie myślę, że taki standardowy zestaw to znowu będzie y, dla nas y, block debuff, może jakiś strip debuff, y, buff dla niego, żeby tego kontrataku absolutnie nie miał i żeby go pozbawiać z tego na przykład shielda. No nie chcemy na pewno dostawać block active skill. Block active skills, tego nie chcemy, to jest zdecydowanie, mówimy nie. Myślę, że tak jak ostatnio, pasywnych umiejętności zobaczymy. Ostatnio mnie zaskoczyły, że trzeba było H P Burn, zobaczymy, czy coś, coś mnie tutaj zaskoczy. Wtedy będziemy <laughs> się interesować jeszcze bardziej. Drodzy Państwo, co my tu mamy? Wylosowaliśmy, no już widzę, tu mamy blok buffy, blok debuffy, tu, ale Alatreon jest znowu. Alatreon jest jak najbardziej, jest Thor, jak najbardziej ten skład mi odpowiada. Bierzemy Thora, Thor to jest zawodnik, który jest Taki jest tor. Taki jest tor dla nas. Weźmiemy sobie mm, Alatreona dalej. Sobie myślę, że on jest świetnym zawodnikiem. Czy my możemy, czy, bo tutaj nie zwróciłem uwagi, czy my mamy jakiegoś strip buffa? Mamy w postaci Setali, jeśli się nie mylę, tak? Wszystkie buffy ze, z, z przeciwnika. Ona tutaj jest jak ubrana. dwieście siedemnaście, cztery tysiące, no tak coś tam może zrobi, nie? Coś tam może zrobi dla nas, więc ją sobie też zgarniemy. I może oprócz tego full damage, tak sobie myślę, że tak standardowo spróbujmy, nie? Może nawet coś takiego, żeby na aurze była, był atak. Tutaj mamy, no be, idziemy bez revive'a. Nie wiem, jak on mocno bije. Zobaczymy. No drodzy Państwo, kto nie ryzykuje, ten wiadomo. Ten nie wygrywa. No i a, no tak, i jeszcze tutaj mamy, no, no, no przecież takie piękne rzeczy Alatreon robi, tutaj nie dość, że nam czyści. Yy, czy, czy my mamy? No nie mamy. Nie mamy niestety yy, znowu, yy, drodzy Państwo, Decrease Defense. Znowu zapominam. Ostatnio też zapominałem o Decrease Defense. Yy, no ale okej. Ale okej. Niech tak będzie, jak jest. I tutaj dzieją się takie rzeczy. Tutaj chcemy... To nam nie daje teraz... Yy... Hmm. A ten... A, shield jest protected. Shield jest protected, więc będziemy go i tak musieli ściągać. Yy, ważne w tym momencie, jak on ma kontratak, mieć tego blok yy, debuffa. Jemu freeza można dać. O wow. No proszę bardzo. Yy, to nie to. Ściągamy z gościa to. Ale powiem wam, że bez tego yy, decrease defense to strasznie, strasznie wolno on tutaj yy, yy, nam, nam schodzi, co? Tak sobie myślę, że moglibyśmy to zdecydowanie tutaj mieć, mieć, mieć lepszą prędkość co do tego. Bo mozolnie strasznie mu to idzie. Im to idzie. Strasznie mozolnie. Myślę, że na tyle mozolnie, że aż mam ochotę wrócić się i zobaczyć, czy był ktoś z Decrease Defense do wybrania. Zaraz wracam. No proszę Państwa, był i to nie byle kto, bo mamy tutaj Ugo, która nam, proszę bardzo, zarówno blok, yy, buffy dla przeciwnika, jak i Decrease Defense yy, dla nas.
Co? Decrease defense dla przeciwnika. Bl- Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, ja tu się yy, pomyliłem, no i od razu, od razu to jakoś wygląda lepiej, już, już tutaj, tak, nie dostaję tego, my tu się możemy leczyć, możemy wszystko, drodzy Państwo. Yy, nieskończona moc, yy, wykorzystany przez niego ten kontratak, on tego nie dostaje, nie musimy tego ściągać, bo mamy blok, yy, blok buffa dla niego, tutaj yy, gnut frizuje, my bijemy. Drodzy Państwo, żyć, nie umierać, yy, tak można. Tak można. Więc to można by było taki mm, tutaj sposób dla niego najlepszy. W ogóle no freezem tutaj można go właściwie pozbawić ruchów, więc, więc gnut jak najbardziej tutaj może się przydać, jak i inne takie postacie frizujące, bo on tutaj widzicie, że on ten turn meterek y, szybko sobie y, nabija. Y, a czym on tak szybko sobie ten turn meterek nabija? Y, per hit received whenever he's attacked by an enemy without H P burn debuff. No i o to chodzi, no nie? E, czyli jak ktoś nie ma H P burna na sobie, no to ten turn meterek jest napełniany błyskawicznie, e, można by rzec. Mm, więc on go raz, dwa, trzy y, filuje. Ale my tutaj, no, no Ugo tutaj, jak widzicie, no epic. Epic, ale jaki to jest epic ta Ugo? Jaki to jest epic ta Ugo? Po prostu y, nie tylko niesamowita, jak zwykle na, y, na, w, na hydrze, ale i tutaj też, y, jak widzicie, spełnia, można by powiedzieć, legendarną e, rolę dla nas. Legendarną rolę. No tutaj tauraze, tauraze on się nazywał, prawda? Tauraze y, nie jest nam, nie jest nam groźny, no już. Można by powiedzieć, że tak na luzikach dość. Na luzikach ten tauraze idzie, tak z-, oszczędzam, oszczędzam, żeby mieć... Dobra, oszczędźmy jeszcze, jak, jak już wyczekałem, tak ja czasami tak czekam z tym, żeby ten decrease defense jednak tutaj był, jak stosuję takie potężne umiejętności, jak na przykład gnuciarską, yy, yy, jak ona się nazywa? Bless. No, wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Elegancki. Tutaj Alatreon też jest, yy, on, on czasami mnie tak zaskakuje, bo ja go nie używam. To jest może mój błąd, że ja go nie używam w wielu miejscach, ale jak on czasami wchodzi, to naprawdę ratuje mi w takim kontencie właśnie, jak na przykład Grim Forest nowym yy, żyćko i naprawdę się przydaje niesamowicie. Mm. No tauraze, co by tu powiedzieć, tauraze? Dziękujemy, że byłeś. Ach, zdążyłeś. <laughs> Dziękujemy, że byłeś, ach, zdąży-, ach zdążyłeś. Ach, zdążyłeś rzucić tego, yy, będąc nie pod wpływem właśnie tych pięknych debuffów od Ugo na siebie shielda. Zdążyłeś rzucić kontratak. Próbujesz jeszcze, próbujesz. Szanujemy te próby.
Ale czy to ci pomoże? No nie, bo He-Man przychodzi i kończy biznes, drodzy Państwo. Kończy biznes, pięćdziesiąt cztery tury nam to zajęło tutaj, e, dwa, trzy kaski. Trzy kaski, speed, speed, speed. No to na razie zostawmy te speedy. dwadzieścia pięć znowu materiałów tutaj pięknie z Grim Forest jest z nami. E, ołtarz, proszę bardzo, Curio, a, a ołtarz otwarty. Mm, I mamy tutaj w questach dwie rzeczy. E, siedemdziesiąt pięć winów, osiem ołtarzy, proszę bardzo, wszystko dla nas, pieniądze są zarabiane, a my sobie możemy wejść tutaj i teraz na przykład, y, co tu dawała ta, y, taka fajeczka, bym powiedział, y, na początku y, każdej dziesiątej tury umieszcza jeden, trzy lub pięć losowych, tak? Na, na losowych. Aha, buffa na jednym, jednym, trzech lub pięciu losowych sojusznikach, czyli na trzech by to było, bo to jest dwugwiazdkowy. I to było increase defense, increase attack, increase speed, increase accuracy, increase crit damage, increase crit attack. Hmm. Może byśmy pozbawili pięć procent po prostu ataku wszystkich i, i by to było takie... Patrzcie, jak to jest, jest pięknie. Pięknie dopełniony cały tutaj Curious ołtarz, e, znaleziony pięć na pięć, dwa na dwa, jeden na jeden, wszystko jest cudownie, wszystko się zgadza. A my teraz, drodzy Państwo, w poszukiwaniu naszej ostatniej tutaj, yy, jest i ona tutaj. Jest i ona tutaj, zapoznam się z nią i za chwilę do Was wrócę. Drodzy Państwo, isheth, isheth yy, przed nami Force Affinity, ja tu na nią zerknąłem, no powiem Wam, że yy, ciekawe to może być yy, tutaj, jak przy, przy złych losowaniach może być ciekawie, bo tutaj continuous heale są e, na każdym kroku i więc będzie nam potrzebny ewidentnie tu już blok, buffy na nią, e, żeby siadały. E, tutaj mamy też <clears throat> usunięcie z nas buffów i umieszczenie tutaj Master Seal i blok Passive Skills. I tutaj za każdy buff, jaki ona będzie posiadała, zadaje pięć procent więcej obrażeń. Więc tutaj isheth może być dla nas jakimś tutaj wyzwaniem. Zobaczymy, co tu się wylosuje. E, czy mamy tutaj jakiś przede wszystkim blok buff dla niej, ale chyba nie mamy, drodzy Państwo, tak patrzę. Chyba nie mamy.
Chyba nie mamy żadnego block buffa, żeby jej dać, więc chyba zastosujemy tutaj tak zwany magiczny token. Bo tutaj byśmy chcieli mieć, yy, no kogo byśmy chcieli mieć? Ugo albo Lamasu, tak sobie myślę, że chcielibyśmy mieć. Yy, chyba jakoś tak teraz mam wrażenie, że mało, mało takich czempionów tutaj dałem, bo, bo patrzę, czy ktoś jeszcze w ogóle tutaj jest taki. Mm. Hmm. No oprócz tego fajne postacie, oprócz tego fajne postacie, ale no bo samym tym, kli-, żeby usuwać z niej buffy, to nam to nie wystarczy. Żeby kraść buffy Michinakim, też chyba nam to nie wystarczy. Mamy dwa razy kradzież. Wiecie co, zobaczmy. Mo-, zobaczmy, to, to, to będzie taki test, czy bez block buffa na isheth da się ją pokonać. To będzie dla nas ta, te, taka ciekawostka, zobaczymy, yy, czy coś z niej wyjdzie z tej ciekawostki. Yy, no bo tutaj Michinaki tak ma, yy, tutaj, że pierwsze hity, pierwszy hit usuwa wszystkie buffy. Yy, weźmiemy sobie Queen of Hearts, która też usuwa wszystkie buffy. Mm, I właściwie to, wiecie co, tu już bym się chyba skupił na, na obrażeniach, co? A tych obrażeń też tak sobie myślę, że co, Gnuta weźmiemy. Weźmiemy... No właśnie, kogo? Może Sephirotosa? No zobaczmy. I z resistem na wszystkich. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Taki eksperyment, drodzy Państwo. Taki eksperyment isheth. Zobaczymy, jak ten eksperyment nam tu się powiedzie. Tutaj są protected buffy, więc y, to też jest coś e, takiego fajnego, żeby ona z nas tego jednak y, nie ściągała. Ale że widzę, że tutaj ten damage ba... O, jak widzicie, coś tutaj żeśmy nie wyczytali. No i my tutaj mamy, że tutaj isheth i wszyscy jej sojusznicy są odporni na obrażenia zadane max H P, czyli Gnut jest tutaj w ogóle, można by powiedzieć, useless. Całkowicie useless. I ona się leczy od razu, jak rozumiem, tak? To, to jest places for continuous heal for three turns. Instantly activates all. No to, drodzy Państwo, mamy oto odpowiedź. E, tego nie wyczytaliśmy, wszystko już wiemy, no to widzicie, człowiek y, się tu za każdym razem na błędach uczy. E, redraw zróbmy sobie tutaj. E, I dalej nie losujemy blok.
Ani Lamasu, ani Ugo. Jeszcze raz. Jest Ugo. Jest Ugo, ale... No i dobra, zobaczymy. Zobaczymy teraz, drodzy Państwo, czy, czy coś z tego będzie. Ugo bierzemy oczywiście jako pierwszą. Tarasa bierzemy, bo on tutaj się nam przyda jak najbardziej. Sobie myślę, że ten Michinaki i Queen of Hearts jak najbardziej też się przydadzą. Mm, I co? Może w ogóle weźmiemy taką drużynę właśnie skupiającą się głównie na ally ataku, tak sobie teraz myślę, że to może być całkiem ciekawe. Weźmiemy tego Michinakiego na leada. Chyba że Poisonami, yy, Mifralą też mógłbym spróbować, ale na razie tak spróbujemy. Yy, isheth, no tutaj zobaczymy, co ona dla nas tutaj będzie miała. Zaczynamy sobie od, yy, od tego yy, ally ataku. Dajemy blok, <clears throat> blok, yy, blok ba, buffy na nią i, i kontynuujemy tutaj z zabawą yy, taką. Widzę, że tak powiem wam, że ten, te, te obrażenia zdecydowanie powalające mm, nie są. Tu oczywiście też mamy e, Mikagę, więc ona będzie przedłużała te, te debuffy na niej, co jest też bardzo y, sympatyczną opcją. Zastanawiam, czy my chcemy decrease defense. Znaczy nie decrease, nie, H P burny właśnie będą, tak sobie myślę, znacznie lepsze, żeby ona tutaj i usuwa z nas wszystko. Ugo y, tutaj jest na tyle cudowna, że robi y, nam coś takiego, y, że cleansuje to z nas. Mhm. Pyk, pyk, pyk. Blok. Blok buff. Debuff się kończy. Ale my co? My może jakąś tutaj... Tak się zastanawiam, czy ona jest coś, coś jest, jest taką słabością ewidentną. Okej, tutaj. E, dobra, e, damy to na razie jeszcze, żeby tego heksa mieć. Dokoptujemy to. I teraz my się tutaj elegancko zaraz przedłużymy wszystkie buff, debuffy na niej, żeby to, to, to z niej nie zeszło za chwilę. E, Licz siada, więc tutaj też fajna, fajna sprawa z tym.
Kontynuujemy tutaj ally ataki. Tuż to wygląda całkiem, całkiem, powiem wam. Całkiem, całkiem to wygląda. Ally ataki, yy, cyk, cyk. One dużo tutaj nie biorą, trzeba to, trzeba to przyznać, że tutaj tymi ally atakami furory nie robimy. Furorę robi za to yy, Ugo, sobie myślę, że, że bez niej tutaj powiem wam, że ta, ta walka bez tego jednego debuffa, yy, który jest kluczowy, czyli to, żeby ona buffów nie miała, to powiem wam, że jest naprawdę to konieczne. Tutaj nie mamy... Moglibyśmy się uleczyć i dać y, cleansa, ale no y, są rzeczy tak zwane ważne i ważniejsze. Ważne i ważniejsze. Y, obniżmy tu, podwyższmy jej. Teraz możemy się uleczyć. Teraz możemy smajgnąć ją bardziej. Mm. Okej, okej. Powolutku, bo powolutku. Ale yy, no tutaj trzeba ten blok yy, buff, buffs na nią, yy, na niej utrzymywać zdecydowanie yy, i, i będzie, będzie dobrze. Tak to chyba ta isheth yy, tu, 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 tu wygląda. Jeszcze jakby tu był pewnie jakiś damage dealer, to myślę, żeby było jeszcze lepiej, bo mamy tak naprawdę, no co, Tarasa, no Michinaki też coś tam y, swojego dołoży, ale nie na tyle y, nas, nas to uszczęśliwia, można by powiedzieć, na ile by mogło, y, co do samych tych obrażeń. Czy my, no tutaj sobie to obniżymy. Tutaj niestety Ugo może nie, nie da, nie da licza. No tutaj y, robi się ciepło co do, y, co do naszego H P, powiem wam. Jest, jest nam bardzo aktualnie potrzebny heal od Ugo, który nadchodzi na szczęście w tej turze. Bo y, inny, inaczej mogłoby to się potoczyć źle. Źle by mogło się to potoczyć. Powiem wam, że ona też pewnie jakby miała taką większość, y, większą ilość y, y, buffów, to, to by naprawdę tutaj smajgała niesamowicie. Tak sobie teraz pomyślałem. Bo tam za każdego buffa pięć procent więcej zadaje obrażeń, no to ona by tutaj mogła naprawdę krzywdę niemałą wyrządzić. Jak to już tyle bierze. Yy, no, czy my ją tutaj dorwiemy? Ja tak się zastanawiam właściwie z drugiej strony, bo tutaj jest naprawdę ciepło. <laughs> Tutaj jest naprawdę ciepło co do, co do, co do naszych, naszego H P. Tutaj chyba będzie... Oj, nie przedłużyliśmy. I tutaj może to, to nam, to nam może posmyrać troszkę plany, powiem wam.
To nam może posmyrać troszkę plany. <laughs> Drodzy Państwo, można by powiedzieć, że tutaj fartem, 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 fartem to yy, się udało tutaj wszystko nam, nam zrobić. No Taras sześć milionów tutaj zrobił sam. Yy, więc drodzy Państwo, moja polecajka na tą isheth jest zdecydowanie taka, że trzeba tutaj mm, taką Ugo mieć, ale śmiało, śmiało jakiegoś może yy, debuff extendera yy, też, ale damage dealerów. Można śmiało tutaj wrzucić więcej sobie. Myślę, że, yy, że na przykład ten Michinaki, yy, czy Michinaki tutaj właściwie coś, coś robił takiego koniecznego. Blo, yy, decrease defense dawała Ugo, więc jego nie był potrzebny. Hex nie był tak potrzebny. Yy, ten H P burn. No, powiem wam, że on, on tutaj był, yy, zmieniłbym go na pewno i poprawił tu yy, jakoś, jakoś wynik. No ale tak. Drodzy Państwo, pokonany czwarty boss yy, w Grim Forest. Mamy komplet. Mamy komplet. Yy, dostajemy za to oczywiście też dodatkowe monetki. I yy, co? Przed nami? Przed nami ostateczna walka. Yy, główny boss yy, nie będzie miał swoich pomagierów, więc stawimy mu czoła już w następnym, w następnych leśnych przygodach. Drodzy Państwo, jeśli się podobało, zostawcie coś po sobie, jakiegoś lajkosa, komentosa czy subito. Widzimy się w następnym odcinku. Czy ja tu bardzo przedłużyłem? Chyba tak. Ale takie odcinki, takie luźne, takie luźne, żeby coś porozkminiać tak razem, wspólnie. Ja to za to lubię tą po prostu grę. Raid Shadow Legends. Do widzenia.